To jest miejsce, w którym bije w tej chwili moje serce, ale też jest to miejsce, do którego przygotowywałem się przez wiele, wiele lat mojej kariery. Jesteśmy na terenie Forgotten Fields Farm, farmy, którą buduję od trzech lat. To jest takie moje marzenie, bardzo gastronomiczne oczywiście, związane z tym, co robię na co dzień, ale od strony produktu. Mieć taką filozofię, która oparta jest na produkcji od nasiona do talerza tak naprawdę. Tutaj będzie mieścić się fundacja, którą powołałem do życia, Nowe Życie Polska, która będzie pomagać młodym ludziom, którzy troszeczkę mają problemów z wystartowaniem w dorosłym życiu. Będziemy próbować pomagać im stanąć na nogi poprzez pracę, poprzez, poprzez zaangażowanie. Będzie to też miejsce w przyszłości, gdzie będą spotykać się największe nazwiska światowej gastronomii na takim festiwalu, który będę organizował, Forgotten Fields Festival, gdzie będziemy gotować właśnie z wykorzystaniem zapomnianych produktów. Urzekło mnie tu wszystko: lokalizacja, położenie, łatwość dojazdu, no i potencjał, który widzę w tym miejscu. Mamy za sobą trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych sadu. Będziemy mieć wielki ogród ziołowy, będziemy uprawiać różne odmiany warzyw, owoców. Urodziłem się w Sosnowcu, ale mieliśmy taki przywilej, że każde wakacje z moim bratem i siostrą spędzaliśmy na wsi. I tam w zasadzie moja edukacja kulinarna się rozpoczęła, bo miałem taki, taką możliwość korzystania ze wszystkich dobrodziejstw takiego zwykłego polskiego sadu, ogrodu, gdzie wszystko rosło, gdzie można było wyciągnąć marchewkę z ziemi i umyć ją pod pompą i później zjeść od razu. Przełomowy moment taki w mojej karierze, kiedy Międzynarodowa Akademia Gastronomiczna przyznała mi tytuł Chef de l'Avenir, szef przyszłości. Co ciekawe, w tym samym roku tę nagrodę otrzymał Albert Adria i została mi zaproponowana możliwość wyjazdu do słynnej, najlepszej na świecie restauracji El Bulli w Hiszpanii. Nie zastanawiałem się długo, pojechałem tam i to było przełomowe zdarzenie w moim życiu, w mojej karierze, w moim podejściu do gotowania i paradoksalnie wcale nie polegało to na, na powielaniu czy kopiowaniu sztuki molekularnej, ale to, co ja dostrzegłem w tamtym miejscu, prze-, przewartościowało moje myślenie o kuchni. Muszę powiedzieć, że Hiszpania yy, no, przewróciła całe moje zawodowe życie, bo to później okazało się, że nie tylko El Bulli i Fer-, Ferran Adria, ale wiele osób z Hiszpanii miało wpływ na to, co robię. Głównie ta odwaga, która płynie z Z kuchni, z filozofii współczesnej kuchni hiszpańskiej jest takim dobrym przykładem i takim do, dobrą inspiracją, z której na pewno skorzystałem. To jest, są, to są bracia Roca, u których byłem. To jest e, Paco Roncero w, w Madrycie, u którego byłem. To jest Elena Arzak, z którą się zaprzyjaźniłem. Tu jest Diego Guerrero, z którym się zaprzyjaźniłem. E, zakochałem się w Hiszpanii po uszy. Me llamo Wojciech Modest Amaro, soy cocinero, viva en Varsovia.